Fajne pole namiotowe.
No.
Tak to można sobie spać. Coś cię smyra po stópkach.
Przeszłyśmy chwilę tą asfaltówką i szlak prowadzi tutaj do góry, co przed chwilą przegapiłyśmy, bo się zagadałyśmy. O, przed taką szopą idziemy sobie tu do góry niebieski. Ale to nic, tam kawałek nagrałam fajnej trasy, która nam się spodobała bardziej niż ta. Zawsze skręcamy tam, gdzie nam się bardziej <laughs> podoba. Później się okazuje, że musimy się chwilkę cofać. O, idziemy. Minęłyśmy przed chwilą ostatnie zabudowania. Cisza, tutaj największy gwar dzisiaj był przed sklepem. Dzisiaj nocowałyśmy dalej w tabakowej chacie. Jest zaraz koło wzgórza dosyć wysokiego i słońce dzisiaj tam wzeszło około dziesiątej. Zajrzało w okna. Ścieżka pełna liści. Niebo i pogoda wiosenna, ale już widać tutaj jesień. Tak, w nocy był przymrozek. Na Babiej Górze nawet chyba minus pięć było, ale co to jest? Na taką Babią Górę. Stwierdzam po raz kolejny, że wędrowanie po Beskidach jest bardzo przyjemne. O, tam gdzieś na dole spałyśmy. U podnóża chyba tej, tego wzgórza. O, to taka sielankowa ścieżka. Każda trasa inna, co?
No.
I to jest właśnie najciekawsze w górach. A cóż to za wędrowiec tam?
Ja.
Przede mną.
Ja.
Tak ty. Przed chwilą na trasie spotkałyśmy tutejszych
Pana z długą, plecioną bródką.
brodą. Klimatyczny z lornetką. No i powiedział, że jakaś anomalia. Tutaj też zawsze o tej porze on jest stąd. Śnieg leżał. Było mroźno. A dzisiaj wszyscy byli zaskoczeni, że lekko pokryła się lodem woda w wiaderku. I wszyscy krzyczeli wow!
Oto taka opowieść pana. Mówi, że tu już tyle śniegu zawsze było o tej porze roku. Zima w pełni, mrozy w nocy. A dzisiaj co tu dużo mówić, idziemy w krótkim rękawku.
W bluzie. Ty idziesz w krótkim.
No, równie dobrze mogłabyś iść bez tego. Jest gorąco.
To video.
Na razie to brodzimy całą drogę w liściach, zamiast w śniegu. Błękit nieba poraża. Być w Zawoi i nie pójść na Babią Górę, to tylko my potrafimy być takie kapryśne. O, jak to cienie fajnie podają. No idziemy dalej tam do góry. Szlak mało wymagający, ale naprawdę z widokami niesamowitymi. Cały czas nam towarzyszyła z lewej strony Babia Góra, teraz jest za nami. W oddali nawet gdzieś przesmyk był Tatr. Jałowiec jeszcze przed nami. Znowu dzisiaj polowanie gdzieś tu w okolicy.
Tam są ładne widoki.
Tu też za tobą takie drzewa i fajnie wyglądasz na tle tych drzew. Idziemy już godzinę trzydzieści, na szczyt pokazywało godzina czterdzieści pięć. Pozostało nam jakieś piętnaście, może dwadzieścia minut, bo na dole się trochę pogubiłyśmy. <laughs> Idziemy dalej, tam jakaś tablica jest, jacyś pierwsi ludzie się pojawili. O, ludzie! Ludzie! Ludzie, zejdźcie z drogi. Niebieskie niebo, te drzewa dostojne i te cienie. Zbliżamy się do rozdroża szlaków. Tutaj też kolejni ludzie wędrują sobie przez Beskidy.
Zaraz zobaczymy, gdzie te ścieżki prowadzą. Szlak niebieski skręca w lewo. Szłyśmy tutaj w dół, będzie do Zawoi Wełczy, godzina dwadzieścia. Zostało nam dziesięć minut do Jałowca. Żółtym w dół, przełęcz Kolędówki. Tutaj informacja, pasmo jałowieckie stanowi trasę wędrówek zwierząt. Spotkać tu można jelenie, sarny, lisy, kuny, a także bytowania dużych drapieżników ryś, wilk i nawet niedźwiedź. Co, ruszamy dalej? Odpoczęłaś? Ola dzisiaj ma markowe kijki trekkingowe. Zaprezentuj tutaj te kijki swoje. Dzisiaj z nami.
Koniec z liściem, żeby integrował się i nie mi liśćmi w podłożu.
Tak.
Drugi nieco dłuższy, bo droga często z jednej strony jest krótsza, z drugiej dłuższa.
Robimy dzisiaj test kijków. Bardzo popularnych kijków. I co, sprawdzają się póki co?
Sprawdzają się. Sztywność idealna.
Polecamy. Tak.
Długość również.
Jeden musi być dłuższy, drugi krótszy.
Dobrze leżą w dłoni.
Tak, ze względu na to, że tak ma po prostu być.
Bo z jednej strony jest po prostu wyżej, a z drugiej jest niżej.
Tak, to mają do siebie zbocza.
O, tu są drogi
O, super. No tak ci chyba pan tam w sklepie dobierał, prawda? Dobrze, to idziemy dalej. Ułatwiają sprawę dzisiaj. A ja mam taki jeden, ale to nie ma co reklamować. Ola ma te lepsze. Zbliżamy się już na sam szczyt. Na szczycie jest wiata. No i trochę więcej ludzi. Wszyscy obrali inne szlaki, bo są również dostępne. O, tak wygląda szczyt. Też miejsca na ogniska. Ale fajny szczyt do nocowania, co? Osłonięte od drzewami. Tutaj taka polanka. Widoczki są.
Na szczycie jest taka chatka, gdzie można sobie spać. Tutaj takie leżanka, okienko. Nawet patelnię ktoś zostawił.
Trzy.
Trzy. Dobrobyt.
Wyboru do koloru.
No i tak to wygląda. Tutaj nawet ocieplony jest kawałek.
Tu szczeliny są w sumie uszczelnione, a nie ocieplone.
Oho. A tak się chatka prezentuje z zewnątrz. Mówili o wiacie, ale to jest chatka prawdziwa.
No, dach ma szczelny z blachy, porządny.
Przed chwilą przyjechał koło nas quad, a teraz bardziej naturalna wersja.
Prawdziwy kowboj, no.
To nie stadnina, to szczyt Jałowiec.
<laughs> Są tuż przy nas. I zaraz mi zje buty.
Może tak być.
Tu są moje buty. Mam już uciekać?
Nie, jeszcze nie. Ale jak ci stanie na stopę, to może boleć. Tutaj oto żegnamy się z magicznymi biesz- Bieszczadami, <laughs> chciałam powiedzieć, Beskidami i schodzimy w dół.
No aż dziwne, bo w tamtą stronę chyba ani jedna osoba nie wchodziła. Dopiero tutaj od znaku wchodziły dwie dziewczyny.
Tak, innym szlakiem wszyscy wchodzili, a teraz schodzą tutaj tędy. I wchodzą.
No tutaj można późno wyjść, trzy godzinki było tylko w górę i w dół.
Na to wygląda, że wcześniej wyszłyśmy. <laughs>
Łącznie.
Tutaj skręciłyśmy w niebieski szlak i się okazuje, że wszyscy idą żółtym w tamtą stronę. A my obieramy ten pusty szlak i idziemy w dół niebieskim.
Ludzie się porozchodzili w różnych kierunkach, a w tym tylko my.
Będziemy sobie szumieć w liściach w samotności. No się zakopiesz w tych liściach tam. Teraz powinni wypożyczać te rakiety śnieżne na liście, bo śniegu nie ma.
<laughs> Co to było?
Docieramy do cywilizacji. Zawoja złotem.
Spowita. I będziemy skręcać w prawo.
Prawo do parkingu.
No parking jak parking. Zaparkowałyśmy obok szkoły.
Dzisiaj kończy się nasza przygoda z Beskidami. Oby jak najszybciej do następnego razu. A w wiosce wciąż cisza.
Tylko psy szczekają.
Nawet nie.
Gdzie niegdzie. Akurat przestały.